W ubiegłym roku wyszło na jaw, że Agnieszka Włodarczyk i Robert Karaś wzięli skrzętnie ukrywany ślub. Jak się okazało, w podobnym czasie za mąż wyszła również mama aktorki. Jednak nie to wywołało największe poruszenie wśród opinii publicznej, lecz fakt, że ukochany Anny Stasiukiewicz jest od niej młodszy o blisko 30 lat. Właśnie z tego powodu mama Włodarczyk musi mierzyć się z przykrymi komentarzami. Mimo wszystko nie zamierza się nimi zbytnio przejmować. Mój drugi mąż był 18 lat starszy, teraz mam męża sporo młodszego i też jest pięknie. My jesteśmy wiecznie śmiejącymi się osobami, mówi w rozmowie z Faktem. Anna Stasiukiewicz w tej samej rozmowie zdradziła, że ona i jej ukochany urodzili się jako zodiakalne byki. W związku z tym nie ukrywa, że łączy ich podobna energia, dzięki czemu różnica wieku jest niezauważalna. Mama aktorki podkreśliła również, że partner nie oczekuje od niej, by się zmieniała. Wręcz przeciwnie, akceptuje ją taką, jaka jest. Jego młode kobiety nie interesują i mówi mi, że jestem najpiękniejsza. Nie obchodzą mnie więc opinie, że ja jestem stara i mam młodego męża, przyznała, podkreślając, że nie jest zazdrosna o męża. Stasiukiewicz zwróciła również uwagę, że ich miłość jest zauważana przez inne osoby z ich bliskiego otoczenia. Patrzą na nas i mówią, o Jezu, jak on cię kocha, pochwaliła się. Widzę, że kocha mnie jeszcze bardziej i jest jeszcze większym, cudownym wariatem. Mam w domu prawdziwego mężczyznę, który i sprząta, i gotuje. Absolutnie nie ma tu matkowania, jest mężem i czuję, że mam mężczyznę, pisze mi piękne SMS-y, że jestem królową jego serca, światłem jego życia. A słowo kocham cię słyszę 10 razy dziennie i do tego wciąż mnie całuje, więc naprawdę nie mam na co narzekać. Czuję się naprawdę kochana, podsumowała.